Komandor Bo, witam w odcinku na moim kanale. Tak, w tym odcinku gramy sobie w Clash Royale. <clears throat> Jest to pierwszy odcinek z Clasha i jeżeli będziecie chcieli więcej, piszcie w komach tam na dole, a my przechodzimy już do filmu. <clears throat> No i to jest ogólnie mój klan, możecie sobie dołączyć. Znaczy nie mój, ale dołączyłem sobie, możecie sobie dołączyć. czterdzieści sześć na pięćdziesiąt i przyjmuję od pięciu tysięcy. I tak, i tak się prezentuje mój deczek. No, no on jest, nie jest zbyt dobry, bo nie ma tutaj golema, ale no jakoś to przeżyjemy. Okej, pierwsza bitwa level dwunasty będzie trudno, bo zazwyczaj ludzie mają karty. Mm, o tym mówię, o tym mówię. Jeszcze Infernusa nie wypuszczam. Chociaż wypuszczę go. Mogę nie Witasa. Więc. Co wypuści? Co wypuści? No, Wizardzika oczywiście trzeba wypuszczać być. O, teraz, dobra, ale my też idziemy. Please, please, Inferno rozwali go? Rozwali go? Nie, nie rozwalił go, najgorzej. Ale tam oddział sobie pięknie poradził. I jeszcze Darka Fireballem rzucił. No to, to jest taki, kurde. G, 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 nie! Mojego Wizarda. Dlaczego? Dlaczego Wizarda mojego? No sorry. Dlaczego Wizarda mojego? Nie, no i przegrałem to. No przegrałem. Halo. Halo, przegrałem to. Halo. Przegrałem, no. No, no i przegrałem. Przegrałem. Ajajajajajajaj. Trzeba było się bronić. Licha. Hmm. Kolejna bitwa, no i trzynasty level. Bez sensu. Dzisiaj troszeczkę powbijamy, ale no... Aha, otworzyłem legendarną skrzynkę. No i wam jej nie pokazałem. Jak właśnie otwieram, niestety.
Słabiutko, troszeczkę słabiutko. No tutaj Egze nad mostem. No widzimy, że to jest jakiś progracz. Totalnie on teraz beczuszkę rzucił. Kolejny pięćdziesiąty raz. I teraz nie uderzaj. Dobrze. Ex, ex nie uderzył. Dobra. Zróbmy takie coś teraz. Zróbmy sobie darka i teraz... No wow, oczywiście, że dał mu się mi dać najdarszy tam. Bo nie przeżył kolega. Ty zniszcz te budynki. Dobrze, dziękuję ci. Ale ten Dark uderzył. O kurde. Ale leci Hog znowu, Hog mistrz. Nie, dobra. No on tymi bacami mi zje tą mini pekkę. Ja w ogóle nie mam szczęścia w tego. No, ja wiedziałem, że on mi tak zrobi, bo to jest przecież... Hmm. Aha, i zostawcie lajka i subskrypcję na tym kanale, bo jest filmowy, nagrywam od wczoraj. Dobra, przegraliśmy. No przegraliśmy, no on jeszcze jedną boczkę tylko przepasuje i przegraliśmy. No, wystarczy, że Hoga. Da. No, hog, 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 przegraliśmy już kolejną walkę, no dzisiaj w ogóle coś mi nie idzie. No, no nie wiem czemu. Strasznie spadłem. No. Czekaj, to on tak Taki, taki, taki logbait. Bridge speed. Dobra. Tutaj, w, tutaj trzeba coś wymienić, bo... Bombera sobie to. <clears throat> O, możemy sobie bandit, banditkę ulepszyć, leczymy na ulepszenie Dark Prince'a na jedenaście, więc pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, dzisiaj takie dwie krótkie bitewki. No nie szło na... mi to najgorzej nie szło, ale no jest tak jak jest, no każdy ma gorsze dni, no dobra, nieważne. Także tak jak wcześniej mówiłem, zasubskrybujcie mój kanał i lecimy. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, pa pa!